Cześć kochani. Witam was następnego dnia. Dziś jest... O kurde, przykry dzień. Słodko, słodko-gorzki. Niestety, ale ten ukochany kotek, którego wczoraj jeszcze nosiłem na rękach, no niestety został uśpiony <clears throat> wczoraj. To chwilę po tym, jak wam go pokazywałem jeszcze, zrobił mi kolejną inspekcję, to pobiegł tam do sąsiada, sąsiad się zajmuje mechaniką, wszedł tam gdzieś do silnika. Ej Boże, wkręciło go między pasek, no i uciekł z samochodu, wlazł gdzieś pod mostek taki do wjechania na działkę. Udało mi się go jakoś stamtąd wyciągnąć, ale już powłóczył nogami, nie ruszał ogonem i zabrali go do weterynarza. Okazało się, że ma skręcony kręgosłup i trzeba było go uśpić niestety. Powiem wam, że na tej budowie jest strasznie dużo stresu i ten kotek, kochany kotek, zawsze się znajdował <laughs> gdzieś za plecami, przyszedł, przytulił się i uspokajał. Odrywał nieco od tego. No ale cóż, <clears throat> cóż począć. W każdym razie dzisiaj kolejny dzień, więc następna dawka pracy. Dzisiaj już nie ma bata, kończę te ściany naokoło. Ostatnio brakło mi wymiarów do słupków, żeby wpiąć je tam nad bramę garażową, więc dzisiaj to zrobię. Już wam pokażę, o które chodzi. Tutaj nad bramami garażowymi jest nadproże, u góry jest oczep, pod oczepem nie ma nic, więc tam pójdzie tych 10 przygotowanych słupków. Jak mi jeszcze starczy czasu, to ostrugam więcej desek, no bo to już czas na strop. Więc przy okazji jeszcze uzyskam tą brakującą część nadproża i ewentualnie ją wsadzę. No brakuje jeszcze tamtych słupków do wkręcenia, to też zrobię za chwilkę. No i co? I będziemy mieli komplet.
Ale też dzisiaj z tej oto konstrukcji zrobimy wreszcie pełnoprawną balonową i powkręcam te poziome deski, na które potem pójdą deski stropowe. Zobaczymy, czy to wszystko jest dobrze powyliczane. Te poziome deski też idą z tych 45 na 145. Już tam są przygotowane, ostrugane. No i będę je po prostu tam przykręcał w te otwory, które wyrzynarką wcześniej nacinałem. Pokazywałem wam zresztą, jak to sobie wyliczyć, jak to zrobić, żeby wyrzynarką wszystkie te trzy cięcia dało się zrobić. Jak nie pamiętacie, to sobie odnajdźcie ten odcinek, zresztą to chyba było w poprzednim albo poprzednim, poprzednim. To jest według mnie najprostszy sposób, żeby to wykonać. A Boże, strasznie gówniana wiadomość z samego dnia, no ale cóż począć. Biorę się do pracy, może jakoś zapomnę dzięki temu o tym fakcie, przynajmniej na chwilę. Dobra, do usłyszenia. Chwila pracy i mamy już gotową tą ścianę. Zapomniałem powiedzieć, iloma wkrętami to jest przekręcane. Od góry idą dwa, a dołem staram się łapać czterema, ponieważ od dołu nie mam jak przykręcić w ten sposób, muszę łapać pod kątem przez słupek, no więc łapię podwójną ilością takich wkrętów. No idzie ich dosyć dużo, ale przynajmniej czuć, że no, konstrukcja jest solidna, nabiera stateczności nieco. Teraz przenosimy się tam nad garaż, kończymy tamtą ściankę. Jak burza. No proszę Państwa, niemalże gotowe. Z wszystkich tych ścian zostało mi do zrobienia poprawa tego krzywego słupka, ale to zrobię dopiero jak będzie strop, bo nie ma sensu, żebym się z tym teraz mordował. Tutaj musi pójść jeszcze jeden słupek wycięty, ale sobie to zostawiam na dużo, dużo później, ponieważ ten słupek wyznacza mi jeden z ciągów schodów, więc nie ma problemu, wkręcę go sobie, gdybym to dokładnie wiedział. I tutaj zostaje mi do wkręcenia jeszcze jeden wycięty, taki krótki. No i co? W sumie to nie będę go teraz robił, bo to akurat mi wyjdzie wtedy, kiedy będę wkręcał jeden z legarów stropu, bo on jest właśnie po to, żeby do niego go przymocować. Więc sobie przygotuję te dwa słupki i zostawię je na później. Tutaj jak ostrugam, muszę wkręcić tą jedną deskę, ale to jest tyle co nic. No i mamy gotowe całe to Nadproże ze słupkami. I teraz robimy w ten sposób. Ucinam sobie deskę, potem sprawdzę wymiar, a właściwie to mogę teraz sprawdzić. O Jezu. 7055, tyle ma mieć ta decha, którą tutaj skręcę. Jeszcze pomyślę, jak to zrobić w związku z tym <laughs> basenem moim. No jedna pójdzie tutaj. Tu też już jest wszystko gotowe. Druga pójdzie tutaj. Będzie można myśleć nad kładzeniem już legarów, żeby te konstrukcje sobie dozbrajać i też ułatwić dalszą pracę nad dachem powoli. A tu z kolei nie zrobię tego z jednego kawałka, bo tu mamy ponad 9 metrów, więc pójdzie sobie taki 1 na 7 metrów z hakiem. To się będzie kończyło gdzieś tutaj. Drugi kawałek będzie stąd dotąd i tu sobie po prostu skręcę go deską. A tu z kolei sprawa jest nieco inna, ponieważ deska będzie odtąd do tego słupka. Tu się kończy, tu go w ogóle nie będzie, bo tutaj będzie wyjście z klatki, z tego spocznika na strop garażu. Tak to wymyśliłem, żeby nie uszkadzać oczepu. Po prostu to wszystko jest niżej, ale w związku z czym tej deski to nie może być. A że nie wiem dokładnie, gdzie wypadnie ta, bo ta pozioma deska będzie się kończyła razem z tą. No więc ta decha od początku pójdzie sobie do tego słupka i jeszcze kawałek dalej sobie to po prostu dotnę wyżynarką. A to co, do pracy rodacy. Zobaczymy się za chwilę.